Czy pociągi należące do PKP Polskich Kolei Państwowych mogą być w Polsce szybsze niż podróż samolotem? No oczywiście, że tak, choćby na trasie Kraków-Warszawa, jeżeli weźmiemy pod uwagę lot samolotu, że trzeba być wcześniej na lotnisku i potem jeszcze na lotnisko trzeba dojechać, no to jeżeli podróżujemy z centrum do centrum, Pendolino będzie o wiele szybsze. Nie oznacza to jednak, że jest tak na każdej trasie. Są momenty, jak na przykład Kraków Szczecin, gdzie wiadomo, że samolotem jest jednak szybciej i to o wiele. Jednak na niektórych trasach ciężko stwierdzić, co jest lepszym wyborem, pociąg czy samolot. Na przykład teraz pojawiła się taka okazja na trasie Kraków-Poznań. Lot z Krakowa do Poznania 24 listopada to 66 zł, 26 86, 27 listopada 225, a 22 bądź 24 grudnia 52 zł. W tej cenie jako bagaż mamy tylko malutki plecaczek. Jeżeli chcemy wziąć ze sobą walizkę, to ta do 10 kg będzie kosztowała 83 zł dopłaty, do 20 110 zł dopłaty. Jeżeli chodzi o cenę połączenia kolejowego, to wynosi ona właściwie zawsze 24 zł, z wyjątkiem tego jednego razu, kiedy za samolot płacimy 225, pociąg kosztuje 42 zł. Oczywiście w pociągu możemy mieć ze sobą nawet dwie walizki, nie dopłacimy wtedy do biletu nic, to jest w cenie. Jeżeli chodzi o czas podróży, to pociąg z centrum Krakowa do centrum Poznania jedzie 5 godzin i 7 minut. W przypadku samolotu jest to 2 godziny wcześniej trzeba być na lotnisku, lot trwa godzinę, już tą godzinę liczymy z wyjściem z samolotu i z lotniska. Do tego, jeżeli byśmy chcieli z lotniska pojechać do centrum, zajmie nam to około pół godziny, czyli z lotniska w Krakowie do centrum do Poznania 3,5 godziny. Oczywiście nie brakuje osób, które nie muszą być na lotnisku 2 godziny wcześniej, a im wystarczy godzinka, bo się już znają, na przykład nie mają ze sobą walizki, żadnego innego wielkiego bagażu, więc dla nich samolot jest ultra świetnym rozwiązaniem. Inni zaś lubią mieć wszystko wcześniej zaplanowane, a w ogóle mają dwie wielkie walize i wolą jechać pociągiem, bo akurat jadą z centrum do centrum. Tak naprawdę tutaj nie chodzi o to, by pokazać, że jeden rodzaj, jeden środek transportu jest świetny, genialny, a drugi jest beznadziejny. Nie. Po prostu tutaj trzeba wiedzieć, co oczekujemy, tak? Jaka ma być to podróż, co ze sobą zabieramy i wtedy wybrać albo pociąg, albo samolot.